Cześć, Rosa, witajcie w kąciku Retro Gracza, a dzisiaj coś niesamowitego. Gra, która wyszła właśnie dzisiejszego dnia, trzydziestego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego roku. Gra pod tytułem A V G N Nerd Adventure, część pierwsza i druga Deluxe. Na pewno każdy z Was zna lub słyszał o A V G N-ie, czyli o youtuberze, który robi od prawie dziesięciu lat, jak nie dłużej, filmy na YouTubie opisujące kiepskie gry, które wyszły na wszystkie platformy, na konsole. Po prostu można się dużo z tych filmów nauczyć i wiedzieć, od których gier stronić. Tak jak już wspomniałem, dzisiejszego dnia wyszła lepsza wersja tej gry. Ja gram w wersji na P C ta. Gra również wyszła na Nintendo Switch. W niedługim czasie, z tego co usłyszałem na Majka kane-, kanale, yy, wyjdzie również wersja na PlayStation cztery i na Xbox One. Bardzo mnie to cieszy. W tej wersji mamy część pierwszą, A V G N Nerd Adventures. Drugą, a gdy przejdziemy te dwie części, chłopaki dali nam jeszcze do wyboru wersję trzecią. Ale na początku trzeba przejść te pierwsze dwie gry. Zaczynamy, historia jest prosta, chłopaki sobie grają na konsolce, gdy nagle coś wciągnęło ich do telewizora. A V G N próbował uciec, ale coś go złapało za klejnoty i wciągnęło do gry. I tak zaczyna się nasza historia. What the... <clears throat> To jest na początku tutorial. Ten Nagi opo-, będzie nam opowiadał, co musimy w tej grze robić lub na co musimy uważać. W tym przycisk, w tym, w tym informacja, że A to skok. Sorry, ale gram na żywca. Tu mamy nasze Nintendo w wersji na tostera. Na pewno widzieliście, y, ten, ten Nintendo na kanale. Dzięki Nerd, że pokazujesz mi palec. Robimy checkpoint. Piweczko jest zawsze dobre i poprawia nastrój. Na płomienie musimy uważać. Kolejny checkpoint. Tu musimy strzelać w przycisk, aby przejść przez tą ścianę. Tu mamy oczywiście dodatkową broń.
Tutorial nie jest trudny, jednakże musimy również na wszystkie przeszkody uważać. Kolejne piwko. Nie zaszkodzi. I kolejny checkpoint. Tu mamy kolejną możliwość obrony. Sprawdźmy, co to jest. Okej, no to nie będę z tego korzystał, skoro nerd na mnie się drze. Idziemy dalej. Tutaj mamy czaszki, na które musimy uważać. Kontakt z nimi spowoduje to, że od razu zginiemy. Ach! Na szczęście mamy checkpoint. Kolejny power up. <laughs> No i mamy glitcha. I śmierć. Nasz y, tutorial możemy załatwić, aby nam nie marudził, co musimy robić. Au. Kolejne piwko, przyda się, checkpoint również. Ten gościu jest niesamowity, jeżeli chodzi o śmierć. Spójrzcie na to. I przechodzimy dalej. Naprawdę chłopacy zrobili niesamowitą robotę, jeżeli chodzi o tą grę. Świetne teksty, świetna animacja i super przygoda. <laughs> Słuchajcie, to jest tutorial, a ja daję naprawdę ciała. Okej. Zginęliśmy dwa razy przy tutorialu, niecałe trzy minuty gry. Od tej chwili, gdy kończy się tutorial, mamy do wyboru osiem różnych światów. Od którego zaczniemy? Naprawdę nie wiem. Wiem, że wszystkie są dość trudne. Sprawdźmy może tego Happy Fun Candy Time. Tu musimy również uważać. Bomby przydadzą się nam. Co się w tej chwili tutaj stało? Coś wybuchło? Okej. Są wszędzie poukrywane kolce, więc trzeba na nie bardzo uważać. Hopla, piwko, dobrze jest. Ała! A ty co, zginie? Chcesz mnie zabić? On mnie chce zabić. A, zginąłem. Od początku. Ach, niedobrze, niedobrze. Przydałby się jakiś checkpoint po drodze.
Au. Słuchajcie, gra jest naprawdę niesamowita, a ja jestem bardzo kiepski jednak w te levele, ale naprawdę gra jest polec- warta polecenia. Cena na Steamie w euro, powiem wam cenę w euro, nie wiem jaka jest konkretnie w złotówkach, jest dwanaście czterdzieści dziewięć, tak więc sądzę, że to będzie około pięćdziesiąt złotych za te dwie gry. To nie jest dużo za tak świetną grę, która da nam wiele zabawy. <laughs> Mam jeszcze szesnaście żyć, spoko. Yy, długo czekałem na tą grę, bo słyszałem, że ta gra miała się pokaza- ukazać trzydziestego dziesiątego, dlatego prób- chciałem odczekać z nią do wydania i od razu na żywo pokazać wam tą grę, jak się w nią gra, albo jak się w nią bardzo szybko można, można zginąć. Chyba ta trudność old school była jednak zbyt ciężka. Musicie sami sprawdzić, gdzie ten mały, wredny, latający... Gdzie on jest? A, dopiero tutaj będzie. No patrz. Dobra, próbujemy dalej. Jak nam pójdzie, nie za bardzo. Chorobcia, te levele są naprawdę trudne. Jak widzicie, krew i flaki. No, wreszcie się udało. Ach, nie spodziewałem się tego. Tak jak więc wam mówiłem, gra jest świetna. Jeżeli uważacie się za dobrego gracza w gry retro, musicie tę grę kupić, spróbować i naprawdę poczuć się jak w prawdziwym, prawdziwej przygodzie. No, spróbujmy. No niestety nie daje mi się. Ach, jej, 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 a może inny level? Spróbujmy co, coś innego. Spróbujmy... A cóż, to to jest? <laughs> Nie, okej, tych nie możemy zabić. To, to wygląda, jakbyśmy byli na Atari dwa tysiące sześćset. Co tu się dzieje? Co tu się wyprawia? Słuchajcie, chyba ta gra nie jest dla osób powyżej wiek, o wiek, wieku lat osiemnastu.
Mhm. Jak widzicie, każdy z leveli jest dosyć trudny, ale to nie oznacza, że gra jest kiepska, gra jest naprawdę świetna. I za każdym razem, gdy próbuję ją przejść dalej... Co to jest? A! Robot idzie na mnie. Ach, nie spodziewałem się tego. Okej, widzieliście mniej więcej tą grę, wiecie jak wygląda. Zachęcam was do zagrania w tą grę, kupienia jej. Naprawdę te pięćdziesiąt złotych za dwie dobre części A V G N Adventures jest tego warte. Graficznie, muzycznie gra rozbraja. Spróbujcie, a jeżeli wam się to wideo spodobało, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, a ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć. Ja będę dalej walczył w tą grę.